Justyna Steczkowska jedzie na Eurowizję dwa tysiące dwadzieścia pięć. W preselekcjach nie miała sobie równych i rozwaliła bank. Pytanie, czy to przełoży się na sukces na Eurowizji? Dlaczego Justyna Steczkowska wygrała tegoroczne preselekcje? Dlaczego inni uczestnicy ich nie wygrali? Co sprawiło, że Daria Marx zajęła ostatnie miejsce? Czy Steczkowska ma szansę na top dziesięć, czy może jednak odniesie całkowitą porażkę? Ja nazywam się Adrian Rybak i w dzisiejszym odcinku odpowiem wam na te wszystkie pytania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i napiszcie komentarz, co wy sądzicie na temat tegorocznych preselekcji. Zaczynamy. Zanim przejdę do analizy tego, co się wydarzyło w preselekcjach, muszę się pochwalić, że moje przewidywania z poprzedniego odcinka się sprawdziły. Zgodnie z tym, co powiedziałem, trzecie miejsce zajął Dominik Dudek, drugie miejsce duet Sw@da i Niczos, a wygrała Justyna Steczkowska. Więc muszę przyznać, że wróżbita ze mnie jest całkiem niezły. Mimo tego w Totka grać nie zamierzam, ponieważ moje przewidywania nie były do końca perfekcyjne. Powiedziałem, że duet Sw@da i Niczos i Justyna Steczkowska w głosowaniu będą bardzo blisko, a prawda była taka, że Steczkowska mocno odjechała. Prawie czterdzieści procent głosów to jest naprawdę imponujący wynik. Przyznam jednak, że ten wynik mnie w ogóle nie dziwi. Będąc na preselekcjach dało się zauważyć, że euforia na Justynie Steczkowskiej była naprawdę ogromna. Zarówno fani, jak i dziennikarze, którzy byli obecni w centrum prasowym, nie ukrywali, że to właśnie ona była ich faworytką do wygranej. Dlaczego Justyna Steczkowska zdobyła prawie czterdzieści procent głosów? Zanim wam odpowiem na to pytanie, zróbmy małą analizę tego, dlaczego inni uczestnicy nie wygrali tych preselekcji. Zacznijmy od głównej konkurencji Justyny, czyli duet Sw@da i Niczos. Byli oni drugimi faworytami tych preselekcji, co przełożyło się na wynik, ponieważ ponad dwadzieścia procent głosów to jest naprawdę bardzo dobry rezultat. Dlaczego jednak nie udało mi się pokonać Justyny? Według mnie głównym problemem było to, że piosenka Lusterka na żywo nie brzmiała tak, jak wiele osób tego oczekiwało. Chociaż sam występ był bardzo dobry, wiele osób zarzucało, że używają zbyt dużo nagranych wcześniej chórków, przez co miało się trochę wrażenie, że Niczos śpiewa z playbacku. Dodatkowo fani Eurowizji licznie wsparli Justynę Steczkowską, więc ta mała grupa osób, które wspierały piosenkę Lusterka, była niewystarczająca. No i jak się okazuje, wsparcie z Podlasia to również było za mało. Trzecie miejsce w tych preselekcjach zajął Dominik Dudek, z również całkiem imponującym wynikiem, ponieważ trzynaście procent to jest bardzo okej. Dominik zajął trzecie miejsce już po raz drugi, ponieważ dwa lata temu również było to trzecie miejsce. Dlaczego więc cały czas czegoś brakuje? Według mnie jego występy są po prostu za mało przykuwające uwagę. Dodatkowo problemem w tym roku było to, że było bardzo dużo ballad, o czym też już wspominałem w poprzednich odcinkach. Widzowie, którzy oczekują tego typu utworów, rozłożyli swoje głosy pomiędzy kilku uczestników, a nie skupili się tylko na samym Dominiku. Do pozytywnych wyników tegorocznych preselekcji trzeba zaliczyć zespół Chrust. Grupa z Gdańska zajęła czwarte miejsce, a przy okazji zdobyła bardzo dobre komentarze. Ich występ do piosenki Tempo zebrał bardzo dobre recenzje, no i też to przełożyło się na bardzo dobry wynik. Czwarte miejsce to jest naprawdę świetny rezultat. Czego jednak zabrakło do wygranej? Według mnie przede wszystkim tutaj zadziałała Pierwsza pozycja startowa. Występując jako pierwszy, trochę ograniczasz swoje szanse na wygraną. Dlaczego? Ponieważ wiele osób może zbyt późno włączyć telewizor. A dodatkowo myślę, że sporo głosów mógł im ukraść duet Sw@da i Niczos. Dlaczego? Ponieważ w obu przypadkach były to propozycje folkowe, więc widzowie, którzy oczekiwali tego typu głosów, musieli wybrać jednego z faworytów. No i myślę, że tutaj wiele osób nie miało wątpliwości, że większe szanse na zwycięstwo miała właśnie piosenka Lusterka. Problem zbyt dużej liczby ballad dotyczy też innych czterech uczestników, którzy zdobyli słabe miejsca w głosowaniu. Kuba Szmajkowski, Janusz Radek, Tyński oraz Teo Tomczuk. Jak się okazuje, siedem ballad w stawce to jest zdecydowanie za dużo, no i takie osoby będą miały bardzo trudno wygrać w preselekcji. Teraz przejdźmy do trzech dziewczyn, które okazały się największymi przegranymi tegorocznych preselekcji. Sonia Maselik miała się wyróżnić tym, że jako jedyna miała piosenkę taneczną. Jednak jak się okazało, to było za mało. Powód? Myślę, że liczne porównania do Sabriny Carpenter bardziej jej zaszkodziły niż zadziałały na plus. Dodatkowo jej występ powinien być o wiele bardziej kolorowy. Myślę, że gdyby bardziej przyłożyła się do tego, aby ten występ był spektakularny, to zajęłaby dużo lepsze miejsce. Przedostatnie miejsce w preselekcjach zajęła Marien, co w sumie można uznać za mały sukces, ponieważ wiele osób uważało, że będzie ostatnia. Ostatecznie tak się nie stało i udało jej się zdobyć tyle punktów, żeby uniknąć tego ostatniego miejsca, no i tym samym jakoś się obronić na tle tej całej stawki. Dlaczego jednak przedostatnie miejsce, a nie trochę wyżej? Według mnie jej występ był przede wszystkim zbyt dziecinny. Wydaje mi się, że taki występ z taką piosenką mógłby się sprawdzić w preselekcjach do Eurowizji Junior, ale w momencie, kiedy mówimy o Eurowizji dorosłej, wielu osób mogło tego nie brać do końca na poważnie. Mówiąc o porażkach w tegorocznych preselekcjach, przede wszystkim trzeba wspomnieć o Darii Marx. Był to jej wielki powrót do preselekcji po trzech latach. Trzy lata temu zajęła drugie miejsce. Teraz postanowiła zrobić wielką zmianę w swojej karierze i zaprezentować się z balladą. Liczyła na to, że wreszcie widzowie docenią jej talent wokalny i zagłosują na nią na Eurowizję. Rzeczywistość okazała się jednak o wiele bardziej brutalna. Daria zajęła ostatnie miejsce, zdobywając zaledwie zero przecinek osiem procent głosów. Co się wydarzyło? Dlaczego ostatnie miejsce w momencie, kiedy Daria tak naprawdę jest już rozpoznawalną postacią w polskich mediach? Według mnie wpłynęło na to kilka czynników. Po pierwsze, ballady w tym roku pozjadały się w preselekcjach. Druga sprawa jest taka, że występ Darii był w ogóle niedopasowany do jej piosenki. Nie do końca rozumiem, dlaczego w preselekcjach dostaliśmy występ w stylu leśnym, mocno inspirowany trasą Taylor Swift i piosenką Willow. Według mnie w ogóle to nie pasowało do tej piosenki i widzowie również to zauważyli. Także niespójna prezentacja sceniczna, piosenka, która nie do końca wyróżniała się na tle reszty, spowodowała, że ostatecznie Daria zajęła ostatnie miejsce. Zanim jednak przejdziemy do Justyny Steczkowskiej, chcę wspomnieć o tym, że tegoroczne preselekcje jako ogólne wydarzenie spotkały się z bardzo dobrymi reakcjami. Trzeba przyznać, że w tym roku Telewizja Polska naprawdę przyłożyła się do organizacji koncertu. Jako fan Eurowizji jestem w stanie stwierdzić, że to były najlepsze preselekcje od dwa tysiące trzeciego roku.
Fani konkursu zwracali szczególną uwagę na to, że w tym roku realizacja kamer była naprawdę bardzo dobra. Pomogło to właśnie między innymi Justynie Steczkowskiej. Przez to, że jej występ został bardzo dobrze pokazany w kamerach, będzie nam o wiele łatwiej domyślać się tego, jak jej występ będzie wyglądał już na prawdziwej Eurowizji w Bazylei. Przejdźmy jednak do meritum. Czy Justyna Steczkowska zajmie dobre miejsce na Eurowizji dwa tysiące dwudziestym piątym? Czy cała ta euforia przełoży się na jej punkty na Eurowizji w maju? W pierwszej kolejności powiem wam, dlaczego uważam, że Justyna Steczkowska może zająć nawet miejsce w top dziesięć. Ale są też argumenty na nie i o tym opowiem wam już za chwilę. Największą zaletą Justyny Steczkowskiej jest to, że jest ona przede wszystkim doświadczoną i charyzmatyczną artystką. Na Eurowizji naprawdę bardzo ważne jest to, aby być pewnym siebie na scenie. Eurowizja to wydarzenie, które oglądają dziesiątki milionów fanów na całym świecie. Nie można więc się dziwić artystom, że dla nich wyjście na scenę jest ogromnym stresem. W przypadku Justyny Steczkowskiej to może być trochę mniejszy problem, ponieważ ona doskonale wie, z czym to się je. Nie zapominajmy również o tym, że Justyna Steczkowska jest znakomitą wokalistką. Śpiewa w czterech oktawach, co na pewno przełoży się na jej wynik na Eurowizji, a w przypadku Polski może też się przełożyć na znakomity wynik u jury, na co polscy fani czekają od lat. Wszyscy doskonale pamiętają, że dotychczas Polska nie była zbytnio doceniana przez jurorów. No myślę, że na pewno. Cztery oktawy, jeszcze jak ona wisi pod sufitem i śpiewa. Cały udział Justyny Steczkowskiej w tegorocznej Eurowizji można również bardzo dobrze ograć marketingowo. Przede wszystkim pobiła ona rekord i jako pierwsza w historii wróci na Eurowizję aż po trzydziestu latach. Na korzyść Justyny jest również jej wiek. Wystarczy wejść na TikToka i przejrzeć komentarze pod jej występem, żeby zobaczyć, że wiele osób jest absolutnie zdumionych tym, że w wieku pięćdziesięciu dwóch lat jest w stanie robić te wszystkie rzeczy na scenie naraz. Doskonale wiemy też, że w przypadku wyników Polski bardzo duże znaczenie ma też to, czy naszych kandydatów będą wspierać Polacy, którzy mieszkają za granicą. Kluczowe w przypadku Justyny Steczkowskiej jest to, że ona jest gwiazdą znaną przez absolutnie wszystkich Polaków. Dodatkowo, na podstawie tego, co już zapowiadała w wywiadach, można wnioskować, że Steczkowska planuje nawet spotkania z Polonią. Liczymy więc na to, że popularność Justyny Steczkowskiej przełoży się na liczne głosy z takich krajów jak Wielka Brytania, Niemcy, Islandia czy Norwegia, gdzie Polaków jest naprawdę sporo. Pierwszymi przesłankami, że Justyna Steczkowska może odnieść sukces na Eurowizji, są bardzo dobre reakcje zagraniczne. Na YouTubie pojawiły się już pierwsze reakcje wideo, na których można zauważyć, że zagraniczni fani Eurowizji są naprawdę zachwyceni występem Steczkowskiej.
Wow.
This is pretty good.
Yeah. Wow. Kurwa. Polska. Góra!
Pojawiły się jednak też nieliczne negatywne komentarze, a szczególnie kontrowersyjna wypowiedź dziennikarza z bardzo popularnego serwisu eurowizyjnego, który wręcz wyśmiał naszą reprezentantkę.
Ja bym zaapelował z tego miejsca, żeby przede wszystkim szanować wszystkich uczestników tegorocznej Eurowizji. Można nie lubić jakiegoś występu, można nie lubić jakiejś piosenki, ale wyśmiewanie artystów z takich powodów jak na przykład słaby angielski według mnie jest ciosem poniżej pasa i mam nadzieję, że nie będzie się to więcej pojawiało w ciągu tego całego sezonu eurowizyjnego. Skoro weszliśmy już w taki trochę bardziej negatywny ton, to może powiedzmy o argumentach, dlaczego Justyna Steczkowska może zająć niższe miejsce niż oczekują tego fani. Przede wszystkim konkurencja. Tak jak mówiłem w przypadku polskich preselekcji, tak samo tutaj bardzo ważne jest to, jakie piosenki będą brały udział w tegorocznym konkursie. Jeśli będzie dużo występów, które będą podobne do tego, co prezentuje Justyna Steczkowska, będzie jej o wiele trudniej zająć dobre miejsce. Niestety parę takich propozycji już jest. Na przykład faworytka z Finlandii, która podobnie jak Justyna Steczkowska lata nad sceną. Najbardziej porównywalnym występem do występu Justyny Steczkowskiej jest występ Melody z Hiszpanii. Reprezentantka tego kraju również jest doświadczoną artystką, która jest popularna w swoim kraju i która prezentuje występ, który można nazwać klisze eurowizyjnym. Co to oznacza? Tancerze, choreografia, akrobacje, efekty specjalne. To wszystko sprawia, że fani mogą podzielić się pomiędzy Justyną Steczkowską a piosenkarką Melody z Hiszpanii. Ważną kwestią będą jurorzy, których polscy fani Eurowizji mają już trochę dosyć. Nie ma co ukrywać, że w poprzednich latach jurorzy nie przyznawali reprezentantom Polski dużej liczby punktów. Niektórym się wydaje, że umiejętności wokalne Justyny Steczkowskiej sprawią, że w tym roku będzie zupełnie inaczej. Problem w tym, że nie zawsze przekłada się to na wsparcie u jury. Jeśli jury będzie skupione na propozycjach o wiele bardziej komercyjnych i łatwiejszych w odbiorze, wtedy występ Justyny Steczkowskiej może pojawić się na dnie rankingu, a nie na samej jego górze. W tym miejscu pojawia się też inna kwestia. Sama piosenka Gaja. Gaja jest utworem spektakularnym, robionym specjalnie pod scenę, natomiast nie jest piosenką łatwą w odbiorze. Istnieje więc prawdopodobieństwo, że widzowie mogą docenić umiejętności sceniczne Justyny Steczkowskiej, ale sama piosenka nie przypadnie im do gustu, przez co ostatecznie nie oddadzą na nią głosu. Gaja to piosenka skomplikowana, więc trzeba liczyć się z tym, że spodoba się tylko konkretnej, określonej liczbie osób, która lubi muzykę trochę bardziej alternatywną. Tak jak mówiłem już wcześniej, w przypadku Polski zawsze bardzo ważne jest wsparcie Polonii. Problem w tym, że trudno określić, czy zagłosują, czy nie zagłosują, ponieważ bywało to bardzo różnie. Mieliśmy reprezentantów, którzy byli tłumnie wspierani przez Polaków, którzy mieszkają za granicą. Tak było na przykład z Donatanem i Cleo czy z Michałem Szpakiem. Ale z drugiej strony byli reprezentanci, którzy nie mogli liczyć na wsparcie rodaków, którzy mieszkają w innych krajach. Idealnym przykładem jest to Luna, która rok temu miała wszystko do tego, aby awansować do finału, a jednak tych głosów trochę zabrakło. Podobnie było w przypadku Kasi Moś, która weszła do finału, ale tam zajęła bardzo niskie miejsce po bodajże poniżej dwudziestego. Liczmy jednak na to, że popularność Justyny Steczkowskiej sprawi, że tych głosów będzie bardzo dużo.
Według polskich mediów na niekorzyść Polski mają działać też zakłady bukmacherskie. Pojawiły się nagłówki, że Polska po wyborze reprezentanta spadła w notowaniach, co jest oczywiście prawdą. Jednak ja uważam, że jak na razie nie ma co na to patrzeć. A dlaczego? Więcej na ten temat dowiecie się w serwisie S K kropka P L.